Słuchajcie, witam Was na moim vlogu. Mamy dzisiaj taki nietypowy wyjazd. Będziemy jechali do Szwajcarii, do kobiety, która zbierała paczki dla powodzian w Polsce. Także dzisiaj mamy takie zadanie, żeby to zapakować do samochodu. No i co? I będziemy jechali w stronę Polski. Także dziękujemy, Gosiu, za Twoje dobre serce. Dziękujemy wszystkim, którzy do tego się przyczynili. A my ruszamy w trasę. Do zobaczenia. Słuchajcie, jesteśmy już w samochodzie. Nie mamy daleko, jesteśmy obecnie w Austrii, na Vorarlbergu, w okolicach Bregenz, a jedziemy do St. Gallen, okolicy St. Gallen. Tam czekają na nas paczki, które mamy odebrać. Ja myślę, że w ciągu 45 minut powinniśmy się wyrobić, w zależności jak będzie wyglądała granica przede wszystkim, czy nie będzie kontroli, czy nie będą jakiekolwiek kolejki na granicy, ponieważ dzisiaj wszędzie jest święto, więc możemy spodziewać się wszystkiego. Także do zobaczenia na miejscu. Pokażemy Wam, ile Gosia była w stanie zebrać tego wszystkiego. Mam nadzieję, że zmieścimy to do samochodu, ponieważ otrzymaliśmy zdjęcia od Małgorzaty. Samochód nie jest duży, jest to Fiat Talento. A wyciągnęliśmy z niego siedzenia, żeby zabrać jak najwięcej paczek. Natomiast zobaczymy, najwyżej będziemy musieli jechać dwa razy. Do zobaczenia. Jak widzicie, mamy dzisiaj 1 listopada, bardzo ładny dzień, jeśli chodzi o warunki w Austrii. Niebo praktycznie jest bezchmurne. Na termometrze mamy 13 stopni na plusie. Także chociaż przygoda nam dzisiaj, przepraszam, pogoda nam dzisiaj sprzyja. Mam nadzieję, że zdążymy załadować te paczki wszystkie przed zmrokiem i będziemy mogli wrócić do domu. Wyjazd do Polski mamy zaplanowany na 3 listopada w niedzielę, wtedy kiedy będzie najmniejszy ruch na autostradach w Niemczech, ponieważ bardzo dużo dróg jest remontowanych i są bardzo duże korki, zwłaszcza że w tej chwili do Polski wyjechało bardzo dużo rodaków na Wszystkich Świętych, więc w niedzielę będą powroty, natomiast my właśnie pojedziemy w stronę PL i te autostrady powinny być puste.
Do granicy ze Szwajcarią przejedziemy taką wąską drogą, która łączy Lauterach z miejscowością Lustenau. Następnie pojedziemy na przejście graniczne, gdzie będziemy przekraczali w miejscowości Diepoldsau. Stamtąd wjedziemy na autostradę w kierunku Zurych do St. Gallen. Jak widzicie, jesień dotarła też do nas, do Austrii. Mamy bardzo piękną jesień. Zawsze o tej porze pada tutaj sporo deszczy. Natomiast ostatni okres jest w miarę ciepły i jak widać słoneczny. Wjeżdżamy teraz w bardzo wąską drogę, gdzie jest zakaz dla ciężarówek. Jest to stara droga, która łączy właśnie Vorarlberg ze Szwajcarią. To jest alternatywna droga, żeby ominąć bardzo duże miasto Dornbirn oraz autostradę A14. Odnośnie autostrady A14, gdybyście wjeżdżali z Niemiec do Austrii od strony Lindau, do zjazdu Hohenems możecie kierować się bez żadnej winety. Wineta na Austrię nie jest Wam tutaj do tych zjazdów potrzebna. Tak dla informacji, gdyby ktoś był zainteresowany. Jak widzicie, droga nie jest za szeroka. Naprawdę trzeba tutaj uważać. Mijając się z innymi samochodami, bardzo łatwo stracić tutaj lusterko. Przed nami jest już Szwajcaria, góry, miejscowość San Margareten, do której dojeżdżamy. No i jesteśmy na samym przejściu granicznym austriacko-szwajcarskim. Miejscowość Lustenau San Margareten. Dokładnie to przejście nazywa się AU. Ciekawe, czy będzie kontrola po stronie szwajcarskiej.
Jak widzicie, pogoda jest dzisiaj naprawdę wyśmienita. Bardzo ładny zachód słońca przed nami. No dobrze. Do zobaczenia po drugiej stronie mostu. No, jesteśmy już po stronie szwajcarskiej. Kierujemy się w kierunku St. Gallen, kierunek Zurych. Mamy do pokonania około 35 km, więc nie jest to jakiś duży dystans, który musimy dzisiaj pokonać. Więc miejmy nadzieję, że szybko tam dojedziemy bez żadnych opóźnień. Natomiast pamiętajcie, że będąc w Szwajcarii, bardzo trzeba uważać tutaj na prędkość. Mandaty niestety są tutaj bardzo drogie i za przekroczenie nawet 3 km na godzinę potraficie dostać mandat w wysokości 180 franków, jeśli chodzi to o autostrady. Natomiast jeśli mamy teren zabudowany, te mandaty są oczywiście dużo, dużo droższe. Także jesteśmy po drugiej stronie Renu. A jak widzieliśmy, właśnie Szwajcarzy jeszcze sezonu kampingowego nie zamknęli. Ale co tutaj się dziwić, w Szwajcarii jest bardzo dużo pól kempingowych całorocznych, w Austrii również. I bardzo dużo osób korzysta jeszcze z tych pól, nawet w grudniu. Słuchajcie, dojeżdżamy właśnie do miejscowości Arbon, która leży nad samym Jeziorem Bodeńskim. Pewnego dnia nadeślemy Wam naszego vloga odnośnie całego Jeziora Bodeńskiego, które graniczy z Niemcami, z Austrią i ze Szwajcarią. A jezioro jest bardzo piękne. Zresztą sami zobaczcie, jak ono wygląda przy tym zachodzie słońca, bo naprawdę droga jest rewelacyjna.
Zjechaliśmy właśnie z autostrady w St. Gallen. Udajemy się do miejscowości Gossau. Tak jak podejrzewałem, jest dzisiaj bardzo duży ruch ze względu na święto, a jakie mamy tutaj. No i oczywiście standard, jak to w Szwajcarii. Po zjeździe z autostrady przejechane 3 km, a na tym odcinku dwa fotoradary. Także witamy w Szwajcarii. Jak widzicie, jest godzina 17:17, 12 stopni na dworze. Mamy 1 listopada, więc wydaje mi się, że temperatura jest najbardziej ok, jeśli chodzi o tą porę roku. Jest to bardzo przemysłowe miasto, malutkie miasteczko. Jest tutaj mnóstwo zakładów, fabryk. Ogólnie Szwajcaria słynie z tego, że jest to bardzo pracowity kraj. Ludzie nie umieją chyba tutaj żyć bez pracy. Pracują od rana do wieczora. Ale jak by nie patrzeć, mają też czas dla siebie, dla rodziny. I każdy wolną chwilę poświęcają nie na siedzenie w domu, a na wyjazdy. Zobaczcie, ile kosztuje paliwo na dzień dzisiejszy. 1,65 kosztuje PB95. Więc jest to normalna cena, jeśli dotyczy to Szwajcarii. Było drożej. Musimy tutaj zwolnić do 50. Nie jedziemy pierwszy raz tą trasą i wiem, że tutaj stoją dwa fotoradary, a szkoda by było, żeby na koniec dnia załapać jakiś mandat. Jak widzicie, w Szwajcarii bardzo dużo przy drogach jest sprzedawanych samochodów, czy to od handlarzy, czy też od prywatnych osób.
Więc jeśli byście chcieli sobie zakupić jakieś auto, to na pewno polecam Szwajcarię. Są tutaj dobrze utrzymane samochody. Nie są mocno wyeksploatowane, ale też nie należą do najtańszych. Znowu przed nami koreczek, ale dojeżdżamy już na miejsce. Za 10 minut powinniśmy być. Jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy do Małgorzaty po paczki, więc idę się tutaj zameldować do kogoś, kto ma pomóc mi to załadować. Więc zobaczymy, ile tego jest. No to co, wszystko wiemy, ile tego jest. Samochód przygotowany. Tak troszkę niefortunnie stoimy, bo przy samej drodze. Ale będziemy to ładowali. No chodźcie, zobaczcie, ile udało się Gosi tego wszystkiego nazbierać. To są wszystkie paczki, które musimy zapakować tam, do tego małego samochodu. Te paczki i te paczki. Więc miejmy nadzieję, że to się wszystko zmieści. Damian właśnie poszedł na górę zrobić kawę. Wypijemy szybką kawkę, no i co? Zabieramy się do pracy. Na dworze już ciemno. Czas leci. Do roboty. Samochód zapakowany. Jesteśmy, jak to mówią, zapakowani po sądach. Zmieściło się wszystko, co nam Gosia naszykowała. Więc teraz kierunek Austria. Wracamy do firmy. Zobaczcie, może coś będzie widać. Chociaż przy tej ciemności raczej nic. Wracamy do Austrii. No i wyjazd planujemy w niedzielę z samego rana. Do zobaczenia.